Witajcie moi drodzy, jesteście na kanale Paszynska Polska i dzisiaj, jak zawsze, z wami ja jestem Iryna Paszynska. I dzisiaj chciałabym, żeby poznaliście mojego przyjaciela, który właśnie też jest repatriantem i już 4 lata mieszka w Polsce. No właśnie już jest tu on, Sławek, cześć!
Hejo.
<laughs> I to jest Sława, <laughs> który też jest repatriantem i który mieszka w Warszawie, no właśnie, <laughs> w Warszawie, w Polsce i dzisiaj pogadamy razem i opowiemy wam o naszym, jego i trochę moim życiu.
Hejo. W Warszawie.
W ogóle znamy się już ile lat?
Od 16 lat?
16 lat.
Mniej więcej.
No właśnie, to już bardzo, bardzo długo. No i chciałam po prostu, żeby też poznaliście tego fajnego człowieka, który też jest repatriantem. I możemy też opowiedzieć o jego historii, bo też jest bardzo, bardzo ciekawe. No to właśnie może teraz pójdziemy gdzieś sobie spokojnie usiądziemy i pogadamy, opowiesz wszystko o swoim życiu, o repatriacji, o swoim już polskim, lepszym życiu nam i naszym subskrybentom.
Jasne.
No cóż, już jesteśmy w ciszy, w spokoju, możemy spokojnie sobie porozmawiać o życiu.
Czy to można nazwać spokojem?
<laughs> No nie wiem, to też takie ciekawe pytanie. Dobrze, to możemy już porozmawiać i pozapytywać u Ciebie takich ciekawych pytań, które interesują dużo ludzi i oczywiście, które są bardzo problematycznymi dla nas i dla naszego życia, no bo przeżyliśmy to wszystko i ty, i ja.
No, przetrwaliśmy, jest.
No właśnie.
<laughs>
<laughs> No i pierwsze pytanie, które bym chciała Ci zadać i oczywiście też porozmawiać o nim, głębokie i takie ciekawe <laughs> pytanie.
Mhm.
Skąd pochodzisz?
Skomplikowane pytanie.
Właśnie bardzo. <laughs>
<laughs> Skomplikowane pytanie dlatego, że urodziłem się na Ukrainie. A kiedyś w dzieciństwie przeprowadziłem się do Czech i tam mieszkałem przez 3 lata i już znałem czeski język. Wróciłem do Ukrainy z rodziną. Później Ukraina przekształtowała Krym, tam gdzie ja mieszkam, przekształtował się w Rosję. W sumie,
Dobrze, dobre słowo, przekształtował się.
no,
Wiesz co, bo ja kiedyś powiedziała, że Krym przeszedł do Rosji i wtedy miałam duży problem. <laughs> Także wybrałeś dobre słowo.
no nietrafne, trafne słowo.
No.
<laughs> Usłyszałem kiedyś, że powiedziałeś, że jesteś człowiekiem świata. I to tak bardzo mi się spodobało, bo ja też nie mogę określić swojego obywatelstwa, swojej narodowości. Dlatego też chcę tak powiedzieć, że jestem człowiekiem świata tak naprawdę. I akurat to wziąłem u siebie.
O, to świetnie. A jeżeli chodzi o twoje repatriację, czy było to ciężkie decyzje, czy było to ciężkie dla ciebie?
A chodzi ci o samo przeprowadzanie się, czy sposób w ogóle, w jaki się przeprowadziłem i w jaki w ogóle tutaj się okazałem?
Jak możesz to wszystko zebrać w jedno i powiedzieć, czy było to ciężko, czy nie, to będzie pięknie.
Mi się wydaje, że nie, w porównaniu do pozostałych osób, w ogóle innych osób, dlatego że tutaj już była moja siostra i dzięki niej a ja tutaj tak szybko się przyswoiłem, nie wiem, czy można tak powiedzieć w ogóle. A miałem już tutaj mieszkanie, już miałem ogarniętą uczelnię, więc na luzie tak się przeprowadziłem. Tylko jedyne co miałem, to problem na granicy, bo strasznie się bałem, że mnie powiedzą, że ja jestem po raz pierwszy w Polsce, że nie mogę przekraczać granicy Unii Europejskiej. W ogóle akurat przed granicą zgubiłem ważny dokument.
Aha.
Nie mogłem go znaleźć, to potem znalazłem. Moja siostra do mnie krzyczała w autobusie.
O Boże, o nie.
Trouble. Ale jak się przeprowadziłem, to już poznałem życie chyba, nie wiem.
No właśnie tu w Polsce się poznaje <laughs> życie.
Wszędzie się poznaje życie.
No jak przeprowadzasz się, to 100%. Powiedz, czy w twoim domu było mówione w języku przodków, czy nie?
A ja nigdy tego nie słyszałem, chociaż moja matka znała język polski. Ciut. Ciut znała język polski. Mój dziadek znał również język polski i moja babcia, ale niestety nie zmarli już podczas mojego dzieciństwa. Akurat nie po prostu to zostało wytarte z mojej pamięci, ja ich w ogóle nie pamiętam.
Ale było kiedyś mówione i twoi przodkowie to ludzie, którzy kiedyś wyjechali z Polski, tak?
Tak, wyjechali kiedyś z Polski, mój dziadek wyjechał z Polski, a babcia akurat chyba mieszkała na Ukrainie, z tego co pamiętam.
A jak się okazali się na Krymie?
Podali się na Krymie dlatego, że mój prapradziadek żył kiedyś, mieszkał w Gdańsku albo w Gdyni, nie pamiętam dokładnie. A i powiedział swojemu synowi, żeby po prostu wyjeżdżał z Polski, bo coś tutaj się dzieje, to było związane z wojną.
Wtedy tak. Mhm, wtedy tak.
I on akurat wyjechał.
Mhm.
No i tak on się okazał na Krymie. Nie wiem, czy tutaj było bardziej tam było bardziej bezpiecznie, czy nie.
Wydaje mi się, że tak, bo moje przodki też przeprowadzili.
Bo
<laughs>
wszyscy wyjechali. Nie wiem, ale akurat tak się okazali na Krymie i dzięki nim jestem teraz tutaj.
No. No właśnie tak. Wrócili do Polski, że tak powiem. Jeżeli chodzi o powrót do Polski, czy to był nagły pomysł, czy myślało się o tym długo i od dzieciństwa?
<laughs> Moja siostra jest starsza ode mnie o 2 lata. I ona tak sobie, my mamy w ogóle korzenie polskie. I to jest...
Kartę Polaka i wszystko wychodzące z tego.
Tak. I dzięki temu, że mamy te korzenie polskie, mamy kartę Polaka i kartę stałego pobytu. I niedługo będę miał jeszcze obywatelstwo, ale muszę jeszcze nad tym popracować. I tak, to był nagły pomysł tylko dlatego, że ja nigdy o tym nie myślałem. Nigdy nie myślałem, że wrócę do swojego kraju, skąd powiedzmy Można powiedzieć, że wyjechałem, ale to tak naprawdę nie byłem.
Mhm.
Tylko ja sam. Jakby powróciłem do miejsca swoich przodków, można tak powiedzieć.
No właśnie.
I to tak się zdarzyło tylko dlatego, że dowiedziałem się, że mam korzenie polskie, bo za dużo mojej rodzinie o tym nie mówili, bo tak.
Mhm.
<laughs>
Nie było, to właśnie też ciekawe, no bo chyba jak ktoś ma korzenie, tak, takie bardzo mocne, bo babcia, dziadek, prababcia, pradziadek to mocne korzenie. I jak oczywiście w życiu ich nie spotkasz, jakbyś byłeś mały, tak. I to trochę tak jest smutne, że nie było dzieciństwo powiedziane, że no jesteście Polakami, tak, i macie te takie proste korzenie, bliskie i...
Może rodzice chcieli wytrzeć to z pamięci tylko dlatego, że nie chcieli tam wracać.
Może, ale tak też myślę, nigdy nie miałam Wigilii, nigdy nie miałam takich, no właśnie takich świąt, które...
Tak. No faktycznie, nigdy nie mieliśmy tych świąt.
No właśnie, nigdy, tylko takie bardziej prawosławne, o którym, no, nawet kiedy dla mnie było to takie dzikie, niezrozumiałe, kiedy przyjechałam tu, no bo nie mogłam o to wiedzieć, bo w dzieciństwie nie dali mi to, tak? Niektóry, oczywiście w komentarzach ktoś zostawił, kim się czujesz? <laughs> W Polsce tak się nie robi. <laughs> No.
Tak? To czuję się sobą? A kim się czuję? No, wywiązując się z tego, że przeprowadziłem się do Polski, to akurat Polakiem. Gdybym się przeprowadził do Niemców, to Niemcem, chociaż nie mam żadnych korzeni. <laughs> A to jest normalne, kiedy ludzie przyjeżdżają na przykład do Ameryki, to oni mówią, że są... Że każdy z nich mówi, że on jest Amerykańcem i to jest absolutnie normalnie.
Większość z nich mówi, że ktoś ich obraził w ich kraju, tak naprawdę, <laughs> żeby otrzymać dokumenty.
Możliwie, możliwie.
<laughs> Następne pytanie, które też będzie pozostawione pod komentarzami, żeby po prostu <laughs> już za wcześnie to zrobić, żeby nie musieliście za dużo i gniewnie.
Zanim napiszecie ten komentarz, to od razu udzielimy odpowiedzi.
Tak, tak. Gniewnie piszcie, ale piszcie wszystko jedno te komentarze, bo będziemy czytać. Krym to Rosja czy Ukraina?
<laughs> Czy Krym to Rosja, czy Ukraina? Irena, powiem ci tak. W 2014 chyba roku Krym się przekwalifikował się niezależnie od decyzji pozostałej części Ukrainy do Rosji. Się przekształcił. I tam są rosyjskie pieniądze, rosyjskie dokumenty, rosyjskie ubezpieczenia zdrowotne, rosyjska władza.
Nie bardzo dobre.
<laughs> Możliwie, możliwie. Kiedyś tam łamałem sobie nos, nie chciałem chrapać.
A no właśnie miałeś operację.
No miałem tę operację na nosie na Krymie. No i poszło. Ale czasami równie.
Chyba nieźle wygląda. <laughs>
<laughs> I co jeszcze? I granica ukraińska, krymska, ale granice postawili chyba pierwszą Ukraińcy, a potem postawili w odpowiedź Rosjanie, więc Ukraińcy sami zaakceptowali to, że Krym nie jest częścią Ukrainy już.
No właśnie.
Halo.
Po prostu tak oddali Krym. <laughs> Nie chcę teraz No właśnie.
Nie śmiasz.
<laughs> No <clears throat> tak, to ciężkie, ciężkie temat.
Ale skąd nie tak dawno usłyszałem taką opinię, że Ukrainka z zachodu mi powiedziała, że nie wiem, jak to powiedzieć dobrze, zachodźcy, Ukraińcy, chyba tak to się mówi, taka jest odmiana, <laughs> że czekają, aż Krym przywróci się do części Ukrainy. Nie czekają.
Czekają.
Ja nie wiem, kiedy to się stanie.
Wiesz co, nikt nigdy ci nie powie, że nie można czekać. <laughs> Czekaj wszystko, co chcesz.
Czekam, aż zostanie dołączony do Rosji. O nie do Rosji, a tej Turcji.
No właśnie, ja też o tym myślałam, że <laughs> dlaczego nie, jak już Krym zawsze gdzieś przychodzi, to dlaczego nie do Turcji? Tam jest pięknie i smacznie.
Może... <laughs>
A pierwsze wrażenie o Polsce, jakie miałeś?
Że Polska, Warszawa, ja akurat przyjechałem bezpośrednio do Warszawy. To jest po prostu czystsze miasto od wszystkich, które widziałem, zanim się przeprowadziłem. I że Warszawa to jest tak naprawdę czystszy Lwów. Koniec, serio. Taka podobna jest architektura, tylko Warszawa jest bardziej czystsza, jak już powiedziałem, bardziej czysta, jak już powiedziałem. I ta infrastruktura jest bardziej rozwinięta chyba. Tak.
Wydaje mi się, że też, tak. No, wydaje mi się, że nawet jak w porównaniu z Lwówem, jak wyjdziesz z Warszawy do jakiejś okolicy dalszej od centrum, to będzie wszystko jedno pięknie. Chociaż we Lwowie tak nie jest. No, jak w całej Ukrainie nie jest.
No tak, de facto tak, masz rację, bo kiedy ostatni raz spacerowałem Lwowem, to spacerując w starówce, akurat możesz zobaczyć to podobieństwo.
Aha.
A kiedy już wychodzisz poza starówkę i w ogóle poza miasto, jakieś okolice, takie zakręty, to od razu widać, że to jest po prostu cegła.
Nie zadbane.
No cegła.
To znaczy?
Cegła.
Nie wiedziałam. <laughs> Będę wiedziała. Okej, to cała Ukraina jak cegła.
Proszę tego nie wstawiać, inaczej mnie zabiją.
Okej. Okej, a czy żałujesz, że pozostawiłaś Krym, czy nie?
Wiesz co? Nie, dlatego, że chciałem się przeprowadzić do większego miasta. Jedyne co to czasami chce mi się wyjechać nad morze i ja rozumiem, że jak teraz usiądę nawet do pociągu, to będę musiał jechać z 6 godzin mniej więcej. A w Krymie miałem taką okazję usiąść do samochodu i być obok morza jest 30 minut.
No właśnie, tak.
Tyle. Morze, góry, natura.
No tak, też tęsknię za tym. Chociaż Polska jest piękna. To jest co zwiedzać długo i też jest morze.
No.
Pięknie. Chociaż wydaje mi się zimne, tak.
Jest bardziej zimne.
Będziemy mówić o tym, co drażni cię w Polsce. To co powiedziałby?
<laughs> Drażni?
Tak, drażni. Co to też coś takiego, co naprawdę jest nieprzyjemne.
Ale o co ci chodzi?
No na przykład mnie drażni, że jak ktoś słyszy mój akcent.
A!
Tak, i od razu, o Boże, skąd ona jest? Ona nie jest Polką, nienawidzę. No i <laughs> to jest, to boli.
Jezu, to jest takie prawdziwe!
<laughs> To boli, to jest prawdziwe. No na przykład mnie to bardzo <laughs> drażni.
Drażni? A de facto tak, to mnie drażni. Od samego początku, jak przyjechałem, to ja starałem się mówić jak można lepiej, ale zawsze słychać ten akcent. I jego nie da się tak pozbyć tak na szybko. No po prostu się nie da, to jest absolutnie normalne.
Ja nie chcę pozbywać tego akcentu. Ty chcesz pozbyć tego akcentu?
No wiesz, jak będziesz chciała zamieszkać w Polsce na stale, to fajnie by było.
Już mieszkam na stałe.
No w sensie taką na dłuższy okres.
Właśnie, wiesz co? No może tak, ale wiesz co, myślę, że to jest coś takiego, co jest normalne, no to jest nawet miłe, to brzmi miło.
Można mówić, że w ogóle wyrosłeś na wsi, tam wszyscy tak mówią. Ja w ogóle jestem ze Śląsku.
Można tak mówić i będzie okej. Nawet piszą, że jak ktoś jest z zachodniej części Polski, to też go ciężko zrozumieć.
Tak?
Albo z wschodniej, nie pamiętam.
No to zależy.
Napiszcie do komentarzy. <laughs>
<laughs> To zależy, też to słyszałem tak naprawdę, kiedy się uczyłem z Polski, uczyłem się języka polskiego, to moja nauczycielka przeprowadząca zajęcie powiedziała to samo.
No. Mhm.
Dokładnie to samo, że tutaj zależy wszystko od części Polski i będą inne akcenty znowu.
To przejeżdżamy do Śląska. Jeżeli chodzi o Polsce, o Polaka, o Polaków, o polskie jedzenie, nie wiem, za bardzo tłuste, coś powiedz.
Jest tłusty, kurwa. Ja w ogóle nigdy nie jadłem tłustszego jedzenia, naprawdę. Nie wiem, co wy tam dodajecie. <laughs> Przestańcie. Proszę.
<laughs> Chcę schudnąć człowiek.
Dziękuję.
<laughs> No możesz jeść twarożek suchy, suche.
No, twarożek, serek wiejski, ser otłuszczony.
<laughs> No Boże. Czy widzisz różnicę między Polakami a Ukraińcami?
Oprócz języka? Może to...
Oprócz tego, że nie ma tego sałata oliwietu?
Ten, może Ukraińców jest bardziej biedniejsze po prostu widzenie życia. No tylko dlatego, że Polacy są w Unii Europejskiej i mają dofinansowanie, powiedzmy tak, i się rozwijają szybciej. Ale z innej strony Ukraińcy czasami potrafią zrobić więcej w tej pracy fizycznej albo bądź tej intelektualnej, tylko dlatego, że chce zarobić. No i tak jest tylko dlatego, że on tutaj specjalnie przyjeżdża, żeby zarobić i jemu nieważna jest praca, więc Ukraińcy są bardziej pracowici. Może się różnią mentalitetem, ale to tylko dlatego, że chowali się w różnych krajach znowu. Znowu możemy tak porównywać Polskę i jakikolwiek kraj Unii Europejskiej, dlatego że tam są różne mentalitety. Mentalitety? No.
No, mentalność inna, różna.
O, mentalność?
Mentalność. Też mnie nauczyłam się to na YouTube. <laughs> Ciężkie jest to życie repatriantów w Polsce, które cały czas robią jakieś błędy językowe.
Musisz mówić dobrze.
Dobrze. <laughs> No właśnie, okej. To znaczy, nie taka widzę, że dla ciebie wielka różnica jest pomiędzy Polską a Ukrainą. Jak wracasz na ukraińską ziemię, to co, żadnej różnicy?
Wszędzie są pola.
O,
Pola. W Ukrainie nie ma budynków, a jak są budynki, to są małe.
pola i rynki.
Tak, pola, pola, bazary.
Bazar.
Bazary.
Czy łatwo tobie było odnaleźć się w Polsce, kiedy przyjechałeś tu?
Tak. To dla mnie stanowiło bardzo wielką, dużą trudność. Choćby dlatego, że jeszcze nie poznałem życia. Miałem 17 lat, niczego nie rozumiałem.
No tak.
No może ja teraz również niczego nie rozumiem.
<laughs> Myślę, że nikt w ogóle nie rozumie w każdym wieku.
No, w każdym wieku de facto.
No.
Ja przez cały rok i kolejny rok i kolejny rok po prostu miałem zadanie nauczyć się prawa na swojej uczelni, obronić się i tyle, wiesz, więc
Już właśnie jest prawnikiem dyplomowanym, także zapraszamy do <laughs> Sławy, jak macie jakiś problem z policją, z państwem.
magistrem prawa.
<laughs> Okej, boleśny temat też dla repatriantów, cudzoziemców, obcokrajowców. Czy obrażają ci w Polsce?
Tutaj zależy już również od człowieka. Nie, może dlatego, że ja nie... Może dlatego, że ja nie za bardzo się komunikuję z ludźmi, którzy mi się wydają tacy okropni, żeby obrażać po prostu innych ludzi. To jest, ja uważam, nienormalne, chociażby dlatego, że ja jestem normalnym, spoko człowiekiem i po co mnie w ogóle obrażać, jak ja nie obrażam? Ja nie podchodzę do osób i nie mówię: hej, świnie, spadaj stąd albo coś takiego. To jest moje miejsce, ja chcę tutaj akurat... Pamiętasz, jak ostatnio było, jak wstawaj stąd, ja chcę tutaj usiąść.
To gdzie?
U ciebie było...
A, no właśnie, jechałam w autobusie i ktoś mi powiedział, że chce usiąść na moim miejscu, a tam było po prostu 10 wolnych miejsc.
Ja popatrzyłam i powiedziałam, że no przepraszam, są tam inne miejsca.
Więc po prostu to jest to...
No nie było u ciebie takiej sytuacji? No nie może być, że nie było.
Nie, no może było, ale to się znowu wytarło się z pamięci, tylko choćby
Ciebie jakoś wszystko za łatwo wycierasz z pamięci.
dlatego, że ja zapamiętuję najlepsze. Ciebie pamiętam.
Święty człowiek.
Może na uczelni, na samym początku, kiedy nie wiedziałem słowa pendrive, to zwróciłem się do wykładowcy ze zdaniem, że zapomniałem tego pendrive'a, ale nie znałem, jak to słowo, powiedziałem takie coś.
Aha. Aha.
On powiedział, że nie, ja nie mogę do niego przemawiać w taki sposób, proszę się nauczyć normalnie języka polskiego, ale to znowu z językiem problem był.
Tak, on do ciebie tak powiedział?
Tak, wykładowca.
No nie, nie może tak wykładowca powiedzieć.
Tym bardziej, że ja byłem na czwartym tygodniu zajęć dopiero.
Ten wykładowca jest, nie lubi cudzoziemców i a właśnie trzeba było przyjść w koszuli, gdzie jest napisane jestem repatriantem.
Było warte, to było warte.
<laughs> Co cię zdziwiło w Polsce? Coś takiego, szok w Polsce, co to było?
Czekaj.
Nie wierzę, że to już...
Szok?
O, Polska!
<gasps> Nic.
No nie może być tak. Mnie zdziwił nawet ten tramwaj, który jedzie tam.
Może tramwaje są, pociągi również, komunikacja miejska.
Czyste? Czyste powietrze?
Po prostu wylizane. A mnie chyba w Warszawie zdziwiła większa infrastruktura, no bo wiesz, osoba, która wyjeżdża z Symferopolu, nie widziała takiego de facto nigdy w życiu. Nigdy nie widziałem tych wieżowców i drapaczy chmur.
Nawet Starbucksu. O czym to mówić?
Nawet Starbucksu. Ja w ogóle chodziłem normalnie do Starbucksu, pomyślałem, że to jest idealne miejsce do spędzania czasu. No nie, tam jest po prostu kawa. Ja mogę sobie w domu zrobić taką samą.
No, coś ci zdziwiło w Polakach? Może jakaś cecha narodowa, której w życiu nie widziałaś i nie słyszałaś nawet, że tak można, że tak może być.
Podziwiałem czasami ich głos, wiesz?
Głosy?
Głosy. No wiesz, na przykład weźmiemy ten sam rosyjski język. On jest taki mocny. Weźmiemy ukraiński, on jest taki bardziej melodyczny. A polski jest po prostu... Oni sami tego możliwie nie słyszą, ale one są takie miękkie, ale jednocześnie są takie twarde.
Ja tak, to jak można powiedzieć, o i kaczka, kaczka, kaczka.
Tak, tak, kaczka, kaczka. Tak, one są czasami tak płynne, a czasami potrafią tak zaskoczyć.
No właśnie.
Więc co mi się zdziwiło?
Taka różnorodność tego języka polskiego.
Tak, w ogóle mówiąc, że polski język jest jeden z najtrudniejszych języków na świecie. Chyba to trzeci z tych trudniejszych, ale dzięki temu, że jesteśmy Słowianami, tak?
Zgadzam się. Tak, możemy chociaż trochę tak sobie poradzić, chociaż na początku.
Tak, z tym. Bo ja akurat spotkałem 2 lata temu może chłopa z Moskwy, miał chyba lat 40.
Który mówił w języku polskim, ale nie dobrze.
Aha, to znaczy tak, że było słyszeć bardzo, że to jest...
I bardzo było słychać jak on, jego akcent, nawet gorszy niż nasz.
No są gorsze niż nasze.
<laughs> Tacy są tacy zebrani, są takie ukierunkowane na coś. Oni chcą w ogóle być lepsi przez cały czas, oni się uczą, oni nie stoją na miejscu.
To prawda.
Mi się podoba to w Polakach, bo oni się rozwijają. Oni interesują się czymś, oni gdzieś chodzą, czegoś się uczą.
Myślę, wiesz co, że na Ukrainie ludzie przyjmują wszystko jak jest i mam i dobrze, a tu chcą więcej.
Tak. A tutaj jest jakiś ruch przez cały czas.
Tak.
A bez tego ruchu po prostu nie potrafisz żyć, bo po prostu padniesz w kałużę, raz patrzy i tyle.
No tak.
Jak nie będziesz tego robił. Więc w takim tak dużym mieście jak Warszawa możliwie.
Co zmieniło w ciebie Polska? Co czujesz? Co bym powiedział tak mocno i głośno?
Jestem... Teraz muszę świętować Wigilię. <laughs> Obchodzić.
<laughs> Aha.
A teraz muszę obchodzić Wigilię, różne polskie święta. A teraz wybór prezydenta Polski dla mnie też jest ważnym dniem, <laughs> bo od tego zależy moja przyszłość.
No tak.
Jestem bardziej pewny siebie. Jestem zadowolony z tego, że się przeprowadziłem, dlatego, że poznaję życie. W ogóle Polska tworzyła dla mnie granice do innych krajów Unii Europejskiej, dzięki temu mogę podróżować. No i tyle chyba.
Ciekawe, ciekawe, ale wiem 100%, że dla nas w życiu po przeprowadzce zmieniło się. I tak kardynalnie, można powiedzieć. Zgadzasz się?
No.
Wszystko. Wszystko się zmieniło.
Absolutnie wszystko.
<laughs> Absolutnie. No dobrze. Dobrze, to pytań chyba już ja nie mam, ale wiem, że wy macie. Stawiajcie koniecznie wasze pytania na dole. Przeczytamy i oczywiście odpowiemy wam na te pytania. Ja i Sławek też będzie czytał i odpowiadał. <laughs> Dobrze, to zostawiajcie wasze paluszki do góry. Sławek, no pokaż też.
No mój paluszek jest duży.
Jest. <laughs> Także subskrybujcie ten kanał, czekamy na komentarze, jak już mówiłam. No i linki do Sławka zostawię też pod tym filmikiem, możecie przejść, też napisać, coś zapytać, jak będzie was interesować.
Piszcie proszę najlepsze.
<laughs> No i cóż, dziękuję Sławek Ci bardzo, że udzieliłeś nam czas, że opowiedziałeś o swoim życiu, o życiu repatrianta Polaka, który powrócił tu.
I również Ci bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. I Wam dziękuję. Do zobaczenia, moi drodzy, do następnego filmiku. Pa, pa!
Adieu.